Dziś zaprezentuję Wam moda, y, który nazwa będzie w opisie, ale teraz przejdźmy do modyfikacji. Okej. Ona nam dodaje latanie na smoku. Smok jest, ale zły. No to teraz sobie zrobimy takiego niezłego. Okej, do tego nam będzie potrzebne jajko smoka. I prawym przyciskiem naciskamy. Pisze nam, że nie możemy. Ale jak jest w ciepłym miejscu, na przykład koło lawy, to wtedy, popatrzcie, smok jest. I on jest jeszcze taki dziki, więc trzeba go oswoić rybami. Surowymi rybami. No i najlepsze, co mi się podoba w tej modyfikacji, to że on epicko siedzi, kurczę. No i teraz trzeba na niego nałożyć siodło. O, można na nim już latać. Spacją unosimy się do góry. W lecimy do przodu. Teraz mi się Minecraft ściął, to wy tego nie widzicie. Ale on będzie wam latał. No i przyciskiem D obracamy się w prawo, przyciskiem A na klawiaturze w lewo, shiftem lecimy na dół, S lecimy tak wolno do góry. Możemy też mu dawać marchewką, gdzie on ma lecieć. Marchewką na wędce. Możemy mu pokazywać. On mnie też nie chce słuchać. Okej. Możemy nim jeszcze chodzić. I na tym kończymy modyfikację. No więc cześć i na razie.